Cześć, witamy w cyklu 5 minut o. Dzisiaj opowiemy o przynęcie, która na 100% da Wam rybę i frajdę nad wodą.
Lekkie kolebanie na boki, lusterkowanie z takim rotacyjnym obrotem tutaj ogona na pewno pasuje to szczupakom przede wszystkim, gdyż my używamy tutaj na łowisku naszym tej przynęty stricte pod szczupaka, prawda, Marcin?
Tak, oczywiście. Ta przynęta dała nam wiele ryb, naprawdę dużych ryb, przynęty nieduże, dające duże ryby na płytkich łowiskach, zaroślach, prowadzone szybko, agresywnie. Naprawdę są...
Przy małym obciążeniu tak naprawdę.
Tak, tak.
One pracują przy małych główkach lub wkrętkach, takich 10-gramowych. My akurat używamy takich. Przynęta Longinus jest dostępna w rozmiarze 8, 10 i 12 cm. Wielkości ta 12 cm guma jest taką naszą uniwersalną.
Tak, optymalną gumą taką na 10-gramowej główce naprawdę.
Tak, zauważyliśmy, że tutaj szczupaki na tych pobliskich płyciznach żerują na niewielkich jakby naturalnym pokarmie niewielkim, tak? Są to jakieś cierniki, malutkie po prostu rybki. I mówię, nie zawsze sprawdzają się te wielkie tak zwane kotlety, tak? Tutaj trzeba się zastanowić, jak zbroić taką gumę. Nam sprawdza się zbrojenie albo na wkrętce z małą dozbrojką z kotwiczką numer 1 lub na pojedynczym haku z głów, tak, zwykła główka jigowa,
W zwykłej główce jigowej z hakiem pojedynczym i nic tam więcej nie trzeba.
tak.
Szczupaki atakują je, zacinają się, nie trzeba też dodatkowo tam dozbrajać na tych płytkich wodach, żeby tam tego zielska nie ciągnąć.
W tak płytkiej wodzie zauważyliśmy, że dają efekty też takie przytrzymania. On lekko opadając też się kolebie, prawda? Taki, może to nie jest opad w pełnym tego wydaniu, ale takie zatrzymanie w toni wody i efekt jest naprawdę.
Typowy, tak, tak. Przynosi to efekty. Jest to na pewno jakiś dodatkowy taki wabik, który prowokuje do tego ataku te szczupaki, które no, w tym roku są wyjątkowo leniwe, ospałe jeszcze po tej długiej zimie i tej takiej zimnej wiośnie.
Tak jest.
No, my wstrzeliliśmy się wczoraj. Wczoraj miałem bardzo dobre efekty na taką marchewę. I ta dwunastka zagrała, tak? Sprawdzaliśmy większe, odrobinę mniejsze przynęty. No ten rozmiar akurat dał wczoraj fajne ryby. Fajne ryby, 90 wyjechała, 80 plus takie.
Od 1 maja łowię właśnie na te 12-centymetrowe longinusy w tym kolorze.
Mhm. Tak rozpoczęliśmy.
Pierwszy dzień otwarcia, kilkanaście ryb złowionych na tą gumę tego koloru. Materiał, z którego jest wykonane, jest bardzo miękki i tak jak Michał wcześniej powiedział, i jest to
Super kolorystyka, mówię, zachowane naturalne kolory, trochę brokatu jest w nich, na pewno znajdzie każdy coś dla siebie, tak?
jakiś kolor, tak, gdzie sprawdzi na swoim łowisku i trafi w gust szczupaków jakimś odpowiednim ubarwieniem.
Tak jest.
Zapraszamy do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowościami firmy Robinson. Komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia.
Do zobaczenia nad wodą.